Siemano kolano, widzowie. O, to jest drugi odcinek. Sorry, poprzedni był bez odzywania, ale no, o, mogę dodać nazwę. No to lecimy. Sorry, no, ale wiecie. Ale no, ale było już późno i nie chciałem w ogóle tak mówić, ale w tym odcinku będę mówić. Jest to drugi odcinek i wiem, że i ja dobrze wiem, że miało być na 5 łapek, ale no, postanowiłem, że nagram to już wcześniej dla was specjalnie. Jest bardzo wcześnie. Jest ranek dosłownie, no. Skończyliśmy ostatnio na Egipcie, więc lecimy, level trzeci. I ja od razu mówię, że ja mam trochę doświadczenie w Plants vs Zombies, bo grałem w pierwszą część, więc... O, ile monet dostałem. Tylko można kupować za pieniądze. Okej. Co to było? Co to były za zombie? O kurde. Znaczy ja oglądałem tylko jeden odcinek u Admirosa, ale on wtedy nie pamiętam, do którego dnia doszedł. Tym. Też do tego trzeciego lub nawet mniej. Więc jakby wiecie, żeby nie było, że ja oszukuję tutaj, nie? Ja mówię, że szczególnie nie wiem, o co chodzi w tej części. Dobra, tego zatrzymam i on dostanie zaraz. Tak, no. Kurde, powiem wam, że jest to ciężko. Może dlatego, że cały czas tam <clears throat> słoneczniki, przepraszam. Przepraszam bardzo. Ojejku. Dobra, wiecie co, przyspieszę to może trochę. Bo jak tak będzie to szło, to nagram tylko dla was 2 dni. Jeśli chcecie, żebym, o kurde, kontynuował tą serię, to wiecie, możecie też pisać w komentarzu, jaką byście chcieli grę, żebym nagrał. O kurde. To mi też pomoże w realizacji tego kanału dalej. Oho, ho, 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 ho.
Dobra. Dam tak na ziemniaka, to jest grze. Dobra. O, nie to! Kurde, źle dałem palec. O. Cyk. Tam idzie jeszcze jeden. Dobra, i cyk. Jeszcze co? To jest gigantyczne. Ej, a to w ogóle, to jest tak jak zombie w pierwszej części z tą taką, nie wiem, od drzwi, nie wiem, jak to było. Tylko że tutaj jest taka jakby wersja egiptowa. Jeleniowa, nie wiem. Znaczy jeleniowa, Jezus, nie, dobra. Sorry, chyba się dobrze nie wyspałem. Ej, kurde, bo on tu doszedł. Typie. O, dobra. Aha, bo to jest przyspieszone tempo, no tak. Ja zapomniałem, że to przyspieszone tempo jest. Dobra, tu ja miałem ile? 2075 słoneczek. Ja. Chyba wiem, że... No, znaczy ja mam taktykę, żeby właśnie zostawiać dwa rzędy słoneczek, no bo to daje, no, więcej słoneczka właśnie. To jest trochę takie lepsze. Okej. Dobra. Co to? Aha, teraz będzie ta jakaś taka... To jest chyba taka jakby taśma i się przez będą jakieś roślinki, czy co? Ta, dobra. Ej, fajne. To jest fajne. Od razu mówię, że w pierwszy Plants vs. Zombies grałem dawno. Ale coś tam z tego pamiętam, więc żebyście nie hejtowali mnie przypadkiem przez to, że czegoś nie wiem. Bo wiecie. Lecimy! Dobra, wiecie co, znowu to muszę przyspieszyć. Kurczę, bo to strasznie długo schodzi. Schodzą te dni. Ale nie są takie szybciutkie. Aha.
Dobra, to ziemniaka się nie będę stawiał może. Dobra, to trzeba postawić chyba. Cyk, cyk. I dadzą jeszcze jednego i to będzie tyle i będą dać tylko pewnie ziemniaki albo nie wiem co. Albo nic. O nie, dają. Wow. No dobra. Bardzo fajna roślinka, tak a propos. A tutaj uda. Wow! Rzuca jakby taką falą tego. No, robię zygzaka. Zygzakowe pole ziemniaków. Będzie dobra. Dobra. O kurde, ty, dobra, bo oni tu już są. Raz, dwa, trzy. Będzie jeszcze na jedno i to pójdzie. <laughs> Jakie to jest fajne. Podoba mi się to bardzo. To jest super. O nie, w ogóle zrąbałem zygzaka, zobaczcie. Zrąbałem zygzakowego ziemniaka. Co to jest? Gdzie jest? Ty, jakaś główka. Okej. Tap to open. Okej. Okay. To jest jakby piniat. Ile? 5000 monet. No dobra. Trzy co? Tu można je lewelować? Co? Co? Dobra, ta część jest super. Okej. O kurde, nie wiem tego. Sorry, bo jednak no pominąłem sobie. Dobra. Check o the... Co? Aha. Co to za książka? Co jest? Tu są roślinki w ogóle i to mogę je upgrade'ować. Ej, przejrzę to, czekajcie. O ile będę mógł. Okej. Już? Już? No kurczę, muszę to klikać? Ja chcę wrócić do albumu. Dobra, ja tak szybko to przewinę, wy sobie możecie zatrzymać tam przeczytać. Jeśli dobrze umiecie English. Dobra, czekajcie, ja chcę wejść. Nie mogę wejść do albumu, muszę.
Czekajcie, sprawdzę, ile to już trwa, dobra. No to tak, ten i jeszcze tam jeden jakiś był. Przejdę. Dobra. Ready. Dobra. Nie wiem, o czym on tam za bardzo przed chwilą mówił, bo tak szybko to za bardzo przewinąłem, ale wy tam możecie zatrzymać. Najwyżej mi napiszcie, co on tam mówił w komentarzu. Nie, tego nie. Te kapuchy daję, bo one są mocne. Nawet bardzo, bo nie wiem, że mogą strzelać przez to, nie wiem, egipskie nagrobki? Tak to mogę nazwać, to jeszcze, no, są całkiem niezłe. Dobra, dobra. Tutaj nie, chyba, tą babeczkę chyba nie znienawidzę. Ona mi słoneczka zabiera. Zobaczcie, patrzcie. O. Zobaczcie. Ziu, ziu i nie ma. Nie ma. Muszę być szybki w takim razie. O, wyrzuciła te słonka. No okej. Czyli jak ją zabiję, to ona wyrzuca te słoneczka. No to git. To jednak nie, no stracone słoneczko. Dobra, dam to może wybuchnie. Dobra, nie ma szans. Nie, przyspieszę to, bo trochę to tak długo trwa. Dobra, ja to żeby wybuchnął. Dziękuję. O, dobra. O, co to za typ z pochodnią? I on tu zapieprza po mnie. Uciekaj. I mu nagle ten... O co z nim chodzi? To jest jakiś kozak chyba. Czekajcie, dobra, zabiłem go z tym ultem, ale... Jakiś gościu z pochodnią jest. Napiszcie mi w komentarzu, co on robi. Bo ja za bardzo nie wiem. Jeśli graliście w tą grę, to możecie mi napisać, co ten z pochodnią robi. Bo ja do końca nie wiem. 1000 znowu tego. To jest najlepsza taktyka. Przecież ja to mogę tutaj nafarmić tego cholery. No dobra, tam postawię tego jeszcze. To wyglądało, jakbym chciał zjeść, ale nie, dobra. Co to jest? To jest za zero słoneczek? Nie, to jest za darmo. Nie wiem, no co? No dobra. Okay.
Freezers, zombies, sobie. Aha, czyli chyba z tego zamraża zombie i że jest pożyteczny chyba na po prostu na tych z pochodnią? Nie wiem. Szczerze nie wiem, co może być. Co to jest za level? Aha, muszę zobaczyć sklep. Co to jest? Gemy, wiem, że chyba w tej grze są ultra rzadkie, znaczy ultra rzadkie, tak słyszałem, że są dosyć drogie, więc 100 monet, to mało troszkę. Co to jest za roślina? O, do naszego kochanego ziemniaka, czy tam orzecha. Ło, kurde. Halo. Żyje? Dobra, o, dobra. Słuchajcie, sprawdzę. Dobra, będziecie mieli trochę dłuższy odcineczek. Specjalnie dla was serduszka. I co? Co to jest? W ogóle to jest jakieś czerwone. To jest... Co to za bydlak tam jest? Dobra, boję się trochę tego. Nie gadajcie, że to będzie ten Gangantuar. Nie wiem, czy dobrze wymówiłem. Z pierwszej części, tylko wersja Egipt. Tutorial coś tam. <laughs> Okej. Dobra. Lecimy. Survival, okej. Tylko... O kurde. Widzowie, tam był Gangantuar. Jakiś egiptowy. No to super. Nie no, po co dodali Gangantuara do tej gry? Dobra, postawiłem to w ogóle źle, bo chciałem to postawić trochę dalej, ale... Czyli to zamraża! Dobra, zamrożę go jeszcze raz. No! I to jest fajne. A mogłem go chyba tam ulepszyć. To lipa trochę, ale okej. Pamiętam, że w pierwszej części na Gangantuara były dobre te bomby. Takie jakby. Więc ja sobie to na pewno będę zostawiać na tego Gangantuara. Bo bardzo bym chciał z nim wygrać. Ty, to ma dwie fale. Już ten poziom, więc... Kurde, dużo ich się pojawia. Jest ich dużo już, bardzo. Dobra, lecimy. Cyk. Dobra, widzowie, chyba idzie git.
Kurde, dużo ich idzie. To zostawiam. <clears throat> Mówię, to wszystko pójdzie na Gangantuara. Bo to jest najlepsze na niego, te bombeczki. Bo one zadają mu najwidoczniej gigantyczne obrażenia, plus jeszcze te roślinki, no to już w ogóle... Co? Ty zamroziłeś cały rządek! Co jest? Zobaczcie. Ten rządek tutaj, z tymi tarczami jakby, jest całkowicie zamrożony. Całkowicie. Dobra, nie musicie pisać w komentarzach, co ten typo robi. Bo tak w ogóle, jeśli doszliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzach hashtag pochodnia. I zobaczymy, ile doszło do tego momentu. Okej, dobra. Nie, do tego. Kurczę. Muszę... Dobra, nie. Jezus Maria, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? To jest taki chaos. To jest taki chaos. Oho, Gangantuar. No to teraz trzeba to postawić. Zobaczcie, czekajcie. Trzeba go jakoś... Kurde! Czekajcie. To. O, tak, dobra, dobra, zarobiliście. 3 bomby. Nie, no to teraz już po nim. Ja myślę, że zabijemy sobie tak o Gangantuara. Patrzcie, idzie. Dostał! Już! Co? On już dead, no po pierwszej, bo... My takie gigantyczne mu obrażenia zadaliśmy po tym ulcie i ten? Co jest? Jo. Okej, końcy. Dziękuję. Okej. Gites. Dobra, pokonaliśmy Gangantuara, więc git. Cyk. No i co, 7. poziom. O kurczę. Co? Mhm. Co to jest? Co to? Aha, coś takiego. Muszę kliknąć play. Chyba. Tak, czekajcie, ja sobie z tego wyjdę. Bo to już będzie za długi odcinek, kurde. To jest bardzo długi odcinek. Widzowie, czekajmy. O kurczę, co tu się dzieje? Nie, nie chcę. Aha, ja mam tylko 3000 słońcowy ten, dobra. Dobra. Save and exit. Wychodzimy sobie tutaj. I...
To każe mi się kliknąć. Ale ja tego na razie nie będę robił. I co? Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, że dzisiaj jeszcze będzie live z Fall Guysa o 10 lub o 11. Wydaje mi się, że może być o 10. I no i też postaram się zrobić jeszcze jedną fajną rzecz, którą zobaczycie na kanale. I ona, nie wiem, czy pojawi się przed live'em, czy po live'ie. Znaczy po live'ie to na pewno nie. Wydaje mi się, że przed live'em jeszcze się pojawi. No i piszcie, czy podoba wam się ta seria. <clears throat> I jak ktoś mi zaproponuje, możecie zaproponować mi też jakąś grę, w którą ja mógłbym zagrać, którą mam na Playu lub na telefonie. Piszcie, będę przypinać serduszka osobom, które po prostu mi napiszą na przykład pochodnia, tak jak mówiłem. <clears throat> No i co? Do zobaczenia dzisiaj na streamku. Pa, pa.